Dzień doberek. Zobaczcie, jakie czeresienki. Daktyle. Widać? Normalnie jestem podekscytowany. Jestem już na bazarku w Santa Pola, naszym ulubionym bazarku. Mam nadzieję, że za momencik zobaczycie, że nadaję na żywo. Dzisiaj będziemy rozmawiać o mitach i błędnym leczeniu zatkanych tętnic i miażdżycy. Jezu, jaki ruch tutaj! Nie wiem, jakie są przepisy, jakie są warunki, ale niektórzy na oczach nawet mają założone maseczki. Mam nadzieję, że nikt mnie nie dorwie, a jak mnie dorwie, to wybaczcie, bo nie wiem, jakie przepisy są. Dojechaliśmy w nocy, nie sprawdzaliśmy, czy trzeba te maseczki nosić, czy nie. Ja w każdym bądź razie mam taką opaszkę po prostu na wszelki wypadek. Mnóstwo, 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 mnóstwo niesamowitych rzeczy, które zaraz wylądują w moim koszyczku. A dzisiaj porozmawiamy o miażdżycy. Bardzo dużo osób o to pyta pod kątem cholesterolu. Przysyłacie nam swoje wyniki, pytacie nas. Ja co prawda zrobiłem filmy odrębne na temat cholesterolu i postaram się je wkleić pod spodem, po to, żebyś mógł ogarnąć temat w całości, ale tak naprawdę to jest wielkie niezrozumienie. To jest jedno wielkie nieporozumienie, jeśli chodzi o właśnie zatkane tętnice i miażdżycę. Ten nieszczęsny cholesterol. Większość osób, kiedy ma zwężone tętnice, kiedy ma miażdżycę, ma jednocześnie wysoki cholesterol. I co się robi? Zaczyna się walczyć z tym cholesterolem. Zaczyna się go leczyć lekami, statynami. I skupia się swoje lekarze tak naprawdę, system farmaceutyczny skupia swoje działanie na obniżaniu cholesterolu. Również innych tam czynników, trójglicerydów i tak dalej. Nie zadając pytania, po co ten cholesterol się tam pojawił? Bo co było najpierw? Czy najpierw był wysoki cholesterol, czy najpierw była miażdżyca? Według badań, które jakoś tak bardzo powoli trafiają niestety do przemysłu farmaceutycznego, pojawiło się coś przed cholesterolem. Pojawiły się rany i zapalenia żył, tętnic, przepraszam. Pojawiły się rany na wyściółce mięśnia tętnicy. Mięśnie tętnicy, widzisz, tętnice mają mięśnie po to, żeby pracować, żeby przesuwać krew. Żyły nie mają takich mięśni. Natomiast tętnice mają. Mają takie mięśnie, które pracują, które pozwalają krwi przepychać ją dalej w naszym układzie krwionośnym. I najpierw pojawiają się rany, pojawiają się stany zapalne. Dopiero potem pojawia się cholesterol. Dopiero potem pojawia się cholesterol wyprodukowany notabene przez nasz organizm, aby co zrobić? Aby zagoić rany.
Nasz organizm produkuje około 2000 mg cholesterolu dziennie. Skoro ten cholesterol jest taki zły, to dlaczego nasz organizm go produkuje? Cholesterol jest po to, aby uratować nasz układ krwionośny. I to jest niezrozumienie, ponieważ leczy nam się ten cholesterol, obniża się go, działając przeciwko naturze. A to jest reakcja łańcuchowa. Najpierw rany, skaleczenia, stany zapalne, a potem cholesterol razem a potem cholesterol razem z wapniem i innymi tkankami, po to, żeby zagoić te rany, po to, żeby zakleić te rany, żeby nasz układ krwionośny po prostu się nie wykrwawił, żeby krew pozostała w tętnicach. Czyli cholesterol to taki bandaż. Cholesterol to taki bandaż, który farmacja błędnie leczy. Dlaczego tak się stało? Ponieważ w latach 50. przeprowadzono badanie i na podstawie tego jednego badania stwierdzono, że podwyższony cholesterol powodował więcej zawałów. Badanie być może było prawidłowe, natomiast odczytanie tego badania było błędne. Niezrozumienie tego badania. Bo nie założono, że coś mogło być przed cholesterolem. Nie skupiono się nad tym, co było przedtem, czy było najpierw jajko, czy kura. Cholesterol jest nam bardzo potrzebny. Cholesterol buduje nasze błony komórkowe. Bierze udział w budowaniu naszego mózgu. Bierze udział w budowaniu hormonów. Seks hormony powstają z cholesterolu przede wszystkim, ale większość hormonów powstaje z cholesterolu. Jest im niezbędny do funkcjonowania, do powstania. I jest to składnik, który jest nam potrzebny. Ale problem jest też w tym, że ten składnik jest nam potrzebny w tej formie, którą wyprodukuje nasz organizm. Kiedy zaczynamy spożywać pokarmy zwierzęce, które zawierają dużo cholesterolu, to wtedy mamy tego cholesterolu za dużo. Nasz cholesterol, cholesterol, który spożywamy razem z pokarmem. I tutaj te słynne jajka. Co prawda jedno jajko ma 200 mg cholesterolu zaledwie, ale wkleję pod spodem badanie, które pokazało, że spożywanie więcej niż 300 mg cholesterolu zwierzęcego dziennie powodowało takie same skutki jak palenie papierosów. Czyli dużo więcej zawałów, dużo więcej wylewów, dużo więcej problemów w układzie krwionośnym.
Dlatego leczenie nie powinno odbywać się na zasadzie obniżania czegoś, czego jest za dużo, ale na zasadzie szukania, co zrobić, żeby nasze ciało nie produkowało za dużo tego cholesterolu. Możemy też obniżyć ilość spożywanego cholesterolu, chociażby odstawiając jajka, zwierzęta i mleko. Bo jeśli skupisz się na obniżaniu cholesterolu, to co tak naprawdę osiągniesz? Będziesz mieć niski cholesterol. Ale czy to spowoduje obniżenie ilości zawałów i śmierci spowodowanych z chorobami układu krążenia? No nie. Miliony ludzi na świecie, miliony ludzi na świecie obniżyło sobie cholesterol, pozbyło się problemów miażdżycowych po przejściu na tak zwaną dietę roślinną, odżywianie roślinkami, którymi za momencik wypełnię swój koszyk. To dlaczego ty nie spróbujesz? Zamiast walczyć o coraz lepsze leki, dlaczego nie wprowadzić czegoś, co jest rozwiązaniem, co jest znanym rozwiązaniem? Ale skąd powstają jeszcze stany zapalne? Skąd powstają zapalenia w naszych tętnicach? Pierwszym i najważniejszym czynnikiem jest stres. Stres, czyli kortyzol. Kortyzol w dużych ilościach wytworzony podczas naszego stresu niestety powoduje właśnie te stany zapalne. Na drugim miejscu śmieciowe jedzenie. Czyli w zasadzie każde jedzenie, które jest sprzedawane z budki, które jest zapakowane w jakąś bułkę, w jakiegoś falafela, czy tam jak to się nazywa. Połączenie ze sobą białek i węglowodanów, czyli słynny hamburger. Połączenie ze sobą węglowodanów i cukrów na wysokim ogniu, czyli frytki. I do tego napój wysoko słodzony, czyli cukier. Łatwo możesz się o tym przekonać, popatrz na Amerykanów. Najbardziej otyły naród na świecie, najwięcej wydają na farmację, ponad 3 miliardy czy biliony dolarów rocznie, a są najbardziej schorowanym narodem na świecie. Co oni głównie jedzą? Hamburgery w różnych sieciach śmieciowego jedzenia. Są otyli, mają cukrzycę, mają podwyższony cholesterol przez zapalenia, które powstały w ich organizmie. Leczą to i chorują i umierają. Węglowodany to pieczywo. To jest niezrozumienie i nie zajrzenie tak głęboko w badania, o których cały czas Ci mówię. Węglowodany powstają z ziaren zbóż. Kiedy ziarna zbóż wykiełkujesz, to możesz je zjeść. Nie zrobią Ci żadnej krzywdy. Natomiast kiedy zamienisz je na mąkę i upieczesz z nich pieczywo, to robisz sobie krzywdę. Węglowodany to oczywiście cukier, który powstaje z buraków cukrowych. Buraki same w sobie, wyciśniesz z nich sok, cudowny dla Twojego organizmu. Zaczynasz zamieniać je w procesach różnych zamiany na cukier i powodują problemy w Twoim organizmie. Przeciętny człowiek zjada 75 kg cukru rocznie. Twoje ciało musi sobie cały czas z tym radzić. Powstają zapalenia, podnosi się cholesterol do góry i masz problemy. Papierosy też niszczą nasz układ krwionośny. Na to też trzeba zwrócić uwagę. Ja mam dla Ciebie dwie informacje jeszcze takie ciekawe. Pierwsza ta informacja to jest mój bardzo serdeczny przyjaciel. Obserwuje mnie od x czasu. Spotkałem się z nim w Polsce. No i ma problem. No bo ma bardzo wysoki cholesterol, ma cukrzycę, cukier na czczo ponad 200, zażywa leki, całą garść leków na to, żeby ratować swoje życie. I mówi: Mariusz, ja wiem, że to trzeba zrobić, co ty mówisz. Ja wiem, że trzeba zacząć jeść więcej dużo warzyw i owoców i po prostu przestać jeść te wszystkie hamburgery i tak dalej, te KFC. Ale nie mogę sobie z tym poradzić. Ja mówię, ja wiem o tym. Ja wiem o tym, bo to jest tak jakby być narkomanem. Kiedy zaczynasz jeść te wszystkie hamburgerownie, to tak jakbyś zaczął zażywać narkotyki. Zażywasz narkotyki. Te narkotyki są na każdym rogu ulicy. I niestety, to tak jak mówić do narkomana, przestań jeść, przestań zażywać narkotyki. A narkoman mówi, no tak, ale jak po prostu jak mam przestać zażywać narkotyki? Tak samo jest z tym jedzeniem. My jesteśmy po prostu narkomanami. Jemy to jedzenie, bo żeśmy się od niego uzależnili. W nowym świecie, który będziemy tworzyć, takie rzeczy będą musiały zniknąć. Jeśli jesteś miłośnikiem takiego jedzenia, to takich rzeczy nie będzie do jedzenia w nowym świecie. Ponieważ te rzeczy muszą zniknąć, ponieważ narkomani nie poradzą sobie sami z odstawieniem takich pokarmów. Narkomani nie znajdą swojej drogi do takich rzeczy sami. Potrzebują mieć edukację, potrzebują zrozumieć, że to nie leczenie jest im potrzebne, a zmiana stylu życia, jak również zabranie im tych rzeczy. W nowym świecie nie będzie alkoholu, w nowym świecie nie będzie papierosów, nie będzie narkotyków w postaci hamburgerów, kurczaków i innych rzeczy, które po prostu zabijają społeczeństwo. A druga sprawa, w Australii, nie wiem czy pamiętasz, ale mniej więcej, nie wiem, 4 miesiące temu, 5 miesięcy temu pokazywałem Ci, jaki będzie scenariusz tego całego zdarzenia, które w tym momencie się dzieje. I mówiłem, że na przełomie lipca, sierpnia będzie fala tsunami, która przejdzie przez świat, to ta fala się podnosi. No i w Australii, nie wiem czy wiesz, ale już testują, już się bawią tam z ludźmi z ograniczeniem jedzenia, tak zwany food shortage, czyli już brakuje jedzenia w supermarketach. Testują to na razie w Australii. Będzie test praktycznie we wszystkich krajach.
No i czego najbardziej brakuje? Mięsa! Mięsa najbardziej brakuje i mnie to cholernie cieszy, bo zdjęcia, które w internecie się pokazały, to są zdjęcia półek z mięsem, gdzie leży kawałeczek mięsa tylko, a półki reszta jest puste. To bardzo dobrze! Ta pandemia pozwoli przeżyć wielu ludziom. Nie będą mieli dostępu do mięsa, do cholesterolu, który będą dostarczać do swojego organizmu z pokarmu, który może im zaszkodzić, ale też zmienią swoje nawyki żywieniowe. Jak będą warzywa i owoce, bo tego powinno nigdy nie zabraknąć. Warzywa i owoce zawsze będą. One rosną po prostu niezależnie od nas. To wtedy społeczeństwo będzie zdrowiało. Co jeszcze potrzebuje osoba, która ma problemy z miażdżycą? Potrzebujesz omega-3. Potrzebujesz olej lniany. Olej lniany jest niezbędny do budowania błon komórkowych. Jest niezbędny do tego, żeby goić również nasze tętnice. A potrzebuje zlikwidować smażenie, nawet na olejach roślinnych, ponieważ oleje roślinne to jest omega-6, która powoduje stany zapalne. I jeśli jesteś osobą, która chce się zdrowo odżywiać, to potrzebujesz przestać smażyć, używać olejów do smażenia, a wprowadzić na świeżo wyciskany olej lniany, żeby dostarczyć kwasy omega-3. I podsumowując, to złe nawyki kreują zapalenia, czyli złe nawyki żywieniowe plus stres kreują zapalenia, stany zapalne. Zmieniasz nawyki żywieniowe, odstawiasz węglowodany, pieczywo, mięso, jajka, odstawiasz te rzeczy, żeby nie wprowadzać dodatkowego tego cholesterolu i odzyskujesz życie i zdrowie. W kilka tygodni, dosłownie kilka tygodni zaczynasz jeść warzywa i owoce, najlepiej w formie oczywiście surowej, bo te osoby, które mówią, że obniżyły sobie cholesterol, przechodząc na tak zwaną dietę roślinną, mówią prawdę. Natomiast samo przejście na dietę roślinną nie do końca jeszcze jest zdrowe, ponieważ osoby, które są wegetarianinami, weganami, czyli nie spożywają zwierząt, ale nadal jedzą sobie hamburgery w jakichś tam sieciach i tak dalej, to nadal mają tą bułkę, nadal mają to pieczywo, nadal mają dużo makaronów, co jest bardzo niekorzystne. Jedyne korzystne węglowodany to są węglowodany, które są z owoców, warzyw. To są korzystne rzeczy dla ciebie. Jeśli zaczniesz to jeść, a najlepiej pić w formie soku, to nie będziesz chorować na miażdżycę i problemy układu krążenia. Czego ci naprawdę życzę. Naprawdę z całego serca. Zrozum to. Nie pisz do mnie, jak obniżyć cholesterol. Napisz do mnie, Mariusz, co jeść, żeby zlikwidować stany zapalne w moim układzie krwionośnym. Żeby ten nie musiał się za wszelką cenę reperować. To tyle. Mam nadzieję, że wartościowo, że było słychać i widać. I pokażę Wam jeszcze, jak to tutaj wygląda w naszej cudownej Hiszpanii. Co prawda ludzie chodzą i pokazują mi, że mam nałożyć maseczkę, Ale ja mam to gdzieś. Trzymajcie się cieplutko. Nie dajcie się zachorować, nie dajcie się umrzeć w 2012 roku. Do zobaczenia.